Pamięć Lutosławskiego była zawsze bardzo, bardzo aktywna w naszej rodzinie, chociaż od pewnego okresu czasu Lutosławski nie był z rodziną mojej babki. Babka wspominała często swojego ojca, z którym miała duży związek emocjonalny, ale oprócz wszystkiego była pamięć też o jego żonie i o ich związku jako dwóch bardzo silnych indywidualności. I to było bardzo śmieszne, ale w wielu wypadkach pamięć o dziadku była taka, na przykład, że moja babcia pijąc wodę puszczała pranę. To było z jego związku z Gandhim i z kulturą hinduską ogólnie. Oprócz wszystkiego była też bardzo wielka pamięć o romantykach, o ich interpretacji. To też przyczyniło się do moich studiów, że tak powiem. I kult filozoficzny pewien był też w mojej rodzinie dosyć mocno kontynuowany, a oprócz wszystkiego też opowiadania same o Lutosławskim i o rodzinie, o jego bytności w tej rodzinie i o jego jednak wielkim związku z narodem polskim. To było ten kult polskości w naszej rodzinie, to oczywiście związany z całą rodziną Lutosławską, ale szczególnie z moim pradziadkiem.
Pani doktor, a jak Wincenty Lutosławski, jego praca, jego twórczość, filozofia, pismo wpłynęły na Pani karierę zawodową, na to, co wybrała Pani w życiu jako swój zawód, swoją pasję, swoje zainteresowania? Czy wpłynęło?
Czy wpłynęło? To bardzo jest trudno powiedzieć, dlatego że się wychowywałam wśród książek, które nosiły sygnaturę Lutosławskiego. To była moja babka, która po raz pierwszy mi czytała romantyków i przypuszcza, czy koniecznie pamięć o Lutosławskim to chyba była ogólnie ta atmosfera domu, która nosiła oczywiście w sobie piętno Lutosławskiego również.
Pani doktor, jak ocenia Pani pomysł na tego typu konferencję naukową? Bo tak jak zostało powiedziane na początku, na otwarciu konferencji, może recenzentów, autorów referatów jest niedużo, ale mają one potężną wagę merytoryczną i pewnie wnoszą dużo do naszej wiedzy o Wincencie Lutosławskim.
Wydaje mi się, że to jest ważne. Lutosławski i Sofia Casanova, to jest bardzo dziwaczne, ale tak jest, przeżywają pewien renesans swojej myśli. Ona w Hiszpanii niewątpliwie, on w Polsce też niewątpliwie. Być może to właśnie powoduje, że poznajemy też inne strony życia Lutosławskiego, oprócz tych troszkę skandalicznych czy czy związanych z jego licznymi znajomościami i może skupia bardziej myśl, czy skupia bardziej nasze badania na lutosławskim myślicielu.
Pani doktor, czy zastanawia Panią, a przypuszczam, że fascynuje ta obecność Wincentego Lutosławskiego chociażby na stronach internetowych poświęconych jodze, poświęconych medytacji, praktyce, ale też obecność tego myśliciela w funkcjonowaniu programów komputerowych do badania stylu, tak? Bo okazuje się, że myśl Lutosławskiego jest tak szeroka, tak bogata, że może inspirować i informatyków, i ludzi, którzy pasjonują się filozofią indyjską.
To pokazuje też całą paletę zainteresowań Lutosławskiego i Lutosławski był jednym z pierwszych, który ten właśnie jogę czy myśl hinduską ogólnie w Polsce przybliżał. Jeśli chodzi o stylometrię, to wydaje mi się, to znaczy dla mnie było zawsze to niesamowite, że on bez komputera, mając to wszystko w głowie i poświęcając mnóstwo czasu w British Museum, tę stylometrię uprawiał. Dzisiaj to nie jest wielki problem, żeby to włożyć do komputera, a on ten komputer miał wtedy w głowie.
Pani doktor, serdecznie dziękuję za rozmowę i cieszę się, że przyjęła Pani zaproszenie, przyjechała do Białegostoku.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję.